Witajcie kochani, witajcie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie melodię z Skrzypka na dachu. Gdybym był bogaty. Zapraszam. Prawa ręka w C-dur od G. I lecimy. To jest pierwsza część i powtarzamy. I, i końcówka jest inna. Także to jest y, część pierwsza. I teraz zagrajmy to z akordami. Zaczynamy od C C-dur. Tak będziemy tutaj basować sobie. I gramy z lewą ręką. Zaczynamy od C C-dur i G prawej. I G, G siedem, C C moll i G, G siedem. C C moll i G, G siedem. I powtarzamy. G, G siedem, C C moll. I tutaj końcówka jest inna. G, G siedem. I teraz tutaj przechodzimy na C C siedem. To jest taka, taki, taka, takie przejście pomiędzy tymi dwiema częściami. I następna część.
Także tak wygląda kolejna część. I potem powtarzamy pierwszą. I tak to jest, tak to jest zbudowane. No to teraz kolejna część, jeśli chodzi o tą drugą część z basami. Czyli gramy wstęp jest C C siedem, F F moll, B B dur, S S dur, C C moll, F F moll i G G siedem i C C moll. I tak to gramy, słuchajcie, to jest prosta melodia oczywiście i mam nadzieję, że Wam się ten utwór spodoba i mam nadzieję, że będziecie go grali. Mam nadzieję, że będziecie tutaj starali się grać go sobie właśnie w ten sposób i że będziecie razem ze mną tutaj działać, kochani. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie, dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!